Cztery glejdy w pięć minut. Dajcie mi chwilę. Raz, dwa, trzy, cztery w pięć minut. O, to musiałbym duży otworzyć. Nie muszę tego teraz otwierać. Nie, dobra. Nie, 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 nie. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, co muszę zrobić. Aha, nie mogę odpauzować. <laughs> Czyli nie mogę wykiwać gry. Yy, ile muszę? Cztery? Cztery. To wiecie co, lisy, chodźcie tu. I tu. I zróbmy tak, że się przerwiemy tu, tu, tu i tu, ale takim, zrobimy takie wąskie, on się teraz odbija kofolą, takie wąskie, żeby jak najszybciej to wam poszło. Ale będzie, ale jest rzeźbienie, masakra. Takie wąziutkie. O. Dobra. E, nie. <gasps> Nie! O! Kurwa.